Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku gry Inside. Tutaj u mnie na kanale. Sobie zobaczymy dalej przygody tego chłopaczka. Tego, jak to ja go nazywam w pierwszym odcinku uchodźcy. Na razie sobie tutaj skaczemy na ten... Coś tam jest, kurczę, tak tu ciemno jest, że ja pierdzielę. Mam nadzieję, że już wszystko dobrze widzicie. Cały czas nie mam pojęcia, jak to sam YouTube wyrenderuje, a potem już na samym końcu w procesie postprodukcyjnym, bo oni to potrafią mieć dziwne podejście do filmów, bo nieważne co robią twórcy, oni twierdzą, że nie, nasze automatyczne oprogramowanie to poprawi i to będzie lepiej niż sobie to twórca życzył. O, lecimy. Kurczę, to już wygląda, ta część kompleksu już wygląda na troszeczkę nowszą. Okej. I woda. Mam z nią bardzo złe wspomnienia. Chodzi o dokładnie z tej gry, mam bardzo złe wspomnienia, ale zobaczymy, co tutaj dalej można zrobić. No, wspinaj się mały. A, już wiem. Raz, dwa. I to jest... Ja muszę sobie zobaczyć, bo z tego co pamiętam, to jest taka zręcznościowa platformowa zagadka środowiskowa. Bo trzeba tak, to trzeba wskoczyć tutaj, tu jest półka. I to trzeba zrobić tak. Najpierw odpalić to, następnie odpalić to, teraz skoczyć tu i wskoczyć tu. Aha, dobra. Co to jest? To w ogóle kurczę jakieś kable. Mam nadzieję, że to nie żyje. Mam nadzieję można mieć. Naprawdę mam nadzieję, że to nie żyje, że to nie zrobi nam żadnego ziaziu. Okej.
I siup. Dobra. I teraz tutaj na to sobie skoczymy. Z jednego sobie przeskoczymy na drugie. Tutaj właśnie dokładnie tak. Teraz sobie to uruchomimy. Z tego sobie przeskoczymy wyżej. I zaraz... Dawaj. A, sobie przejdziemy tutaj dalej. W ogóle słyszycie? Jaka muzyka? To się rusza. To mi się bardzo nie podoba, że to się rusza. Kurde, i to płynie za nami. Nie, nie, nie. Zostaw, zostaw. Fe, fe, fe. Niedobry, niedobry stwór. Ogólnie taka ciekawostka, ja nie umiem pływać i ogólnie dla mnie to jest takie trochę teraz takie... Naprawdę nie chciałbym się topić nigdy w życiu. Uważam, że to jest straszna śmierć. A tutaj jeszcze, kurczę, goni nas takie, kurde, maszkara, ni to ciul wie co. Aha, nawet stopy nie można zanurzyć tutaj. Nawet nie wiem, czy słyszycie, jak chłopaczek kurczę duszy. Ale on musi mieć, kurczę, strzał tutaj adrenaliny, żeby, kurczę, tylko szybko, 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 żeby to mnie nie złapało. Bo tak naprawdę, no, w życiu nie ma. A, sprawdzę, najpierw się tym pójdę zaprzyjaźnić, najwyżej w dupie, no tu, no w życiu nie ma tak tam po prostu, no, złapie cię, zabije cię, no i koniec. I nie wiesz, wow. Nie wiem, czy on by to tak naprawdę przeżył, taki skok. Dawaj, młody, dawaj. Uff. Dawaj, dawaj, płyń, płyń. Kurde, ale to zasuwa, zasuwa ostro. Haha. Już kurczę, ręce wystawiło. Okej, i tu mamy... Może to wcisnąć można. Okej, i... Co to mi da teraz? Mogę się na tym huśtać? Mogę się na tym łańcuchu huśtać. No i dojeżdżamy tylko dotąd. I co to daje? I gdzie ja mam przeskoczyć dzięki temu?
To mi wygląda jak możliwość powrotu po prostu tam na lewo, tak żeby po prostu ta. Biorąc pod uwagę, że to coś tam pod wodą ma długie włosy, to bym powiedział, że dziewczyna, ale no patrząc się na po całej reszcie, to wygląda mi jak na jakiegoś kurde pokrętnego stwora. Jakiś kurczę eksperyment genetyczny. Niestety dobrze się pod wodą nie rozejrzałem, więc tak naprawdę nie mam pojęcia co i gdzie tutaj trzeba zrobić. Na razie tutaj w tym momencie omijamy wodę, więc coś spróbuję zobaczyć. Wiem, że ona mnie zaraz tutaj właśnie będzie goniła, ale dosłownie nie mam pojęcia, gdzie ja mam się tutaj udać. Chyba że to trzeba zrobić coś innego. Czekajcie. Spróbujmy się zrobić z tego wędkę. Dokładnie. To jest trochę daleko teraz, więc powinno nam dać chwilę spokoju, żeby po prostu móc przepłynąć bardziej w prawo. I zobaczmy, co dokładnie. Tak. Tam jest przycisk. Szybko, młody, szybko. Wal w guziora. Kurde, nie, nie. Kurde, prawie mnie to zmiażdżyło. Uch. Dobra, mam nadzieję, że więcej takich maszkar tutaj nie będzie, że to nie ma takich więcej eksperymentów tutaj. To dlaczego uważam to eksperyment? Tam było dziwne jakieś rzeczy popodłączane, dlatego uważam, to był jakiś dziwny eksperyment. A sami wiemy, że ludzki umysł potrafi wytworzyć chore naprawdę stwory. Okej, dobra. To w ogóle wyglądają drzwi do krypty. I są otwarte. Aha, dobra. Uciekaj! Młody, uciekaj! Mam złe przeczucia co do tej kratownicy. Okej, i co tu mamy?
Aj. Nie. Zostaw. Zostaw. Fe. Fe. Niedobry stwór. Nie. Nie. Zostaw. Nawet nie chcę wiedzieć, co to tak naprawdę robi. Ale coś mi się wydaje, że tutaj trzeba zrobić taką coś akcję, tak jak tam zrobiliśmy. To znaczy, musimy to zrobić tak. To jest brama zamknięta, więc musimy ją otworzyć. Teraz musimy to coś zwabić. Okej, teraz płyń maleńki, płyń. Okej, udało się. Uff. To jest pytanie teraz, czy to był ten sam potwór? To samo, kurczę, dziwne pływadło, czy kurczę, czy tutaj jest ich więcej po prostu. W ogóle ciekawostka, że nie wiem, czy pamiętacie, ale właśnie w tej grze, której nagrywałem, Little Nightmares, też był właśnie taki stwór podwodny. Okej. Kurczę. Ła, nie, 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 zostaw, zostaw mnie, zostaw, nie, nie, zostaw, zostaw. I się główny bohater. No, chyba <laughs> nic z tym nie zrobimy. Nie, zostaw, fe, fe, fe. I co? I game over. Tam mu coś... Nie wiem, czy tam mu co ona mu buzi dała, a potem mu coś tutaj podłączyła? No to tak na to wygląda. Tak w ogóle jakaś siatka, kurczę, to tak jakby to było zaplanowane, że to ma być wszystko pod wodą. Okej.
No i dotarliśmy to... O, to... O. Wow. Lol. Główny bohater żyje. <laughs> Haha. Udało się. Co to za maszkara tutaj z przodu? Nie wiem, do czego to było podłączone, nie wiem i nie chcę wiedzieć. No i taka ciekawostka, teraz nam się możemy oddychać pod wodą w nieskończoność. Ciekawe. Jest to naprawdę ciekawe w Louis. Dlaczego, co, o co chodzi, dlaczego akurat główny bohater ma taką umiejętność, dlaczego akurat teraz dostaliśmy tą umiejętność, nie wiem. Może ma to coś w, nie wiem, z... Bo to są zatwardzenia umysłowego. Ma to, bo mi się wydaje, że największe to ma wspólnego z tym dziwnym żółtym coś, które wyglądało po prostu jak hełm, tylko że mu to zostało podpięte do klatki piersiowej, co po prostu dało mu możliwość oddychania pod wodą, tak jak tamte dziwne stwory z tymi z długimi włosami. To widzę, że tutaj są, kurczę, jeszcze inne dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne rzeczy. To widzę, że tu jest jakiś kabelek, ale ja tutaj nie widzę, co się w ogóle tutaj dzieje. Tu jest ten żółty przewód. Zobaczmy, może tam się uda jakoś od dołu może wpłynąć. Nie mam pojęcia. Zbadajmy sobie tutaj jeszcze dno. Też nie ma nic, widzicie? Coś dziwnego i to bardzo dziwnego. W ludzkiej postaci. Tutaj to w ogóle wygląda tutaj, jakby jeszcze coś żyło, ale uff, wolę nie wiedzieć, nie dowiadywać się, niewiedza jest błogosławieństwem. Jak to się mówi? Spróbujemy wydostać się tutaj, bo widzę, że rybki, kurczę, tutaj coraz chętniej wokół nas pływają. Wow! Dobra, to jest jakaś, kurczę... To jest stół operacyjny. Taki, znaczy to wygląda jak sala operacyjna, taka z możliwością mogę, żeby wszyscy sobie oglądali.
Oto 03, może eksperyment 03. Kto wie. Tak naprawdę kto wie, co tutaj za pokręcone rzeczy były robione w tym kompleksie. Wow. Słyszycie? Tak jakby to były jakieś naprężenia metalu, coś takiego. Sobie popłyńmy na razie w tą stronę. Bo nie pamiętam. Jest. O, jest tutaj coś. Jest tutaj jakby... Czy to są drzwi? Bram tu uchwyt. A, okej. I co teraz? A, i tutaj jest... Okej. A, i tutaj to po prostu awaryjne otwarcie bramy. Tylko czyli te rybki, które pływają za nami. Tylko pytanie, czy one pływają za nami. A że pływają za nami dlatego, że mają nadzieję, że w końcu przestaniemy się ruszać i będą mogły nas skubać. Może by tak by to użyć dobrego słowa w spokoju. O. O, 5 z 14. Ja pitole, gdzie to jeszcze może być? Sami widzicie, jak to jest poukrywane tak naprawdę w samym środowisku. Ale po prostu z tego, co widzę i to sobie też stosujcie, szukacie cały czas żółtych kabli. Żółte kable to jest właśnie to, co trzeba znaleźć i właśnie one zawsze doprowadzają do tych urządzeń. No kurczę, znalezienie tych żółtych kabli to też nie jest takie proste, że o, ten rozejść się i tyle. Nie, to też nie jest tak, no. Widzicie, tam żółte kable wchodziły z tamtej strony, a trzeba było dopiero z tej tak naprawdę wpłynąć i zobaczyć, co tam jest. Wygląda jak śluza. Au. Ła. Okej. U góry jest uchwyt. Podejrzewam, co trzeba zrobić. Dobrze, że tutaj można już główny bohater nie musi oddychać.
Dawaj, mały. Dawaj. Trzymaj się kolejnego uchwytu. Kurde, tam dalej nie. Ała. No trochę byłby dłuższy, to już by stopę stracił. Półki, trochę światła. Kurczę, co tutaj jest? Ja się tak zastanawiam, tak kurczę, teraz się umieścimy takim umyśle takiego dziecka, kurczę, to jest wieczne pytanie, gdzie ja, kurde, trafiłem? To jest po prostu, no, nie ma innego wyjaśnienia. O, i znowu to światło. Czemu jak ono daleko sięga? A. Ono sięga tutaj do końca, więc trzeba będzie to po prostu partiami obracać ten kołowrót. No, na szczęście jest miejsce, gdzie po prostu można sobie stać, nie trzeba latać jak głupi. Bardzo małej ilości cienia. Okej. Okay. Wow. Aha, to obraca tym tutaj z tyłu, nie wiem czy widzicie, bo jest dosyć sporo cienia. Tutaj z tyłu jest gigantyczne koło zębate. A to nad nami to jest po prostu element tego koła zębatego. O, nie wiem czy widzicie i teraz pytanie, jak to światło będzie. Aha, dobra. Tak będzie. I na pewno to trzeba tak, to trzeba dać do końca, żeby jak to poleci w lewo to światło, żeby na tej drabinie po prawej, żeby wspiąć się, przeskoczyć na to do góry i potem z powrotem. I tam dalej, dobra. Już chyba powinno być jedno z ostatnich. Jeszcze się troszeczkę wrócę, jeszcze to, znaczy wrócę jeszcze troszeczkę tutaj spróbuję to dać w dół do końca, po prostu tak jak możliwie, jest to możliwe, jak tam bardzo gra pozwoli. Jeszcze do samego końca. O, dokładnie. Teraz się schowamy pod tym, żeby to światło nas nie zobaczyło. Ale ciekawy system obronny, kurczę, na światło i co, to światło ma kamerę i widzi to, co się rusza, bo na przykład jak tam to się ruszało, to miało w dupie, no to jestem ciekawy, na jakiej zasadzie to działa.
Wow, to wygląda jak... Nie wiem jak. Turbina? Coś takiego. I co? I ja mam skoczyć do tego zbiornika i tam w tle jest więcej zbiorników, gdzie były te maszkary. Tak nie jestem do końca przekonany, no ale raz się żyje. Co najwyżej checkpoint. <laughs> Okej, i może... Dobra. Jesteśmy na dnie. Tu nic nie ma. Z drugiej strony też chyba nic nie ma, bo jest, kurczę, tyle światła jest tutaj, że normalnie, no, szkoda, że główny bohater nie ma latarki. Okej. Wysokie napięcie. Ciekawe. Wow. No, to wygląda, widzicie, tutaj jest taki rozebrany ten kontener, to wygląda no, faktycznie jakby to była klatka po prostu. Co tu się od Janie Pawla. Dobra, to tak aż kurczę zaniemiałem i jakby to powiedzieć, nie zauważyłem tej dziury w podłodze. Jest tylko pytanie, panie, jak ja mam stąd wejść? Aha, to tutaj lądujemy w wodzie, mogę wrócić. Dobra, a jak pójdę w prawo, to gdzie wyląduję? Okej, wielka sala. No chyba już nawet. Nie, nic nie kojarzę, co tutaj trzeba zrobić. To chyba nawet można... A, już chyba nawet wiem, co z tym można. Patrzajcie na to. Ej, kurde, nie udało mi się. Wow. I mamy swój własny kwadracik. Można powiedzieć, że to jest taki nasz prywatny companion cube. A tutaj cię ustawimy. I wskakuj za nami. Ej. Chodź tu. No chodź. Dobra kostka. Dobra kosteczka. Dobra, teraz cię tu damy tu. A tutaj z tobą zamkniemy i sobie popłyniemy tam dookoła.
A my z tego co ja rozumiem, już tutaj musimy sobie po prostu popłynąć dookoła, żeby wrócić tam na górę. W ogóle to jest porąbane, że tam woda jest z góry. To jest nienaturalne, to nie są prawa fizyki, żeby kurczę woda się zbierała u góry, a nie kurczę spływała na dół. No, to już nie takie dziwne rzeczy widzimy w tej grze. Gdzie wraca? A, i wracamy do tego zbiornika. Dobra. To będzie na, jakby co, to będzie na ten odcinek, to będzie tyle. Więcej porobimy w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie się to jest, z tego co pamiętam, będą jeszcze 1 do 2 odcinków, prawdopodobnie będziemy kończyć ten tytuł. Więc no, mam nadzieję, że wam się to przyjemnie ogląda. Jeżeli ogólnie podobają ci się odcinki, moja kreatywność, zachęcam do pozostawienia łapek w górę, do pisania komentarzy, jeżeli macie coś, jakieś informacje dla mnie. Jeżeli ogólnie ci się podobają moje wypociny, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, kliknijcie w dzwoneczek, abyś miał dokładne informacje, kiedy po prostu będę coś wystawiał. Więc no, to by było na razie tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka z gry Inside.